Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że im bardziej biegłeś za czymś, tym bardziej to uciekało ci między palcami? Że im bardziej starałeś się zmusić rzeczy do zaistnienia, tym bardziej wydawały się oddalać? Może zastanawiałeś się, czy problem tkwi w tobie, czy robisz coś źle, czy musisz się jeszcze bardziej wysilić, aby zdobyć to, czego pragniesz? Ale co, jeśli powiedziałbym ci, że istnieje inna perspektywa, głębsza, cichsza, bardziej zgodna z twoim własnym przeznaczeniem? Carl Jung, jeden z największych myślicieli duszy ludzkiej, wierzył, że to, co jest naprawdę twoje, nie musi być wymuszane, że istnieje naturalny przepływ, synchroniczność, która łączy cię ze zdarzeniami, ludźmi i ścieżkami, które są częścią twojej najbardziej autentycznej podróży. I że gdy zaczniesz się dostosowywać do tego, kim naprawdę jesteś, to, co ma być twoje, nieuchronnie cię znajduje. To trudna do zaakceptowania idea w świecie, który uczy nas od najmłodszych lat, że wszystko musi być zdobyte potem, wysiłkiem i wytrwałością, że jeśli nie będziesz biegać, ktoś inny zajmie twoje miejsce, że jeśli nie będziesz walczyć, przegrasz. Ale ta logika ciągłej wojny rozłącza nas z czymś znacznie bardziej subtelnym, z czasem życia, z rytmem duszy, z mądrością niewidzialnego. Jung mówił, że dusza ma swój własny cel i przyciąga to, czego potrzebuje do wzrostu. Nie to, czego chce ego, nie to, co wydaje się idealne na powierzchni, ale to, co naprawdę służy twojej transformacji. I dlatego właśnie wiele razy to, czego najbardziej pragniesz, się nie dzieje, ponieważ nie jesteś gotów, ponieważ jeszcze nie jest pora, lub ponieważ w głębi duszy to nie jest to, co zaprowadzi cię tam, gdzie twoja dusza musi dotrzeć. To zrozumienie zmienia wszystko. Zmienia sposób, w jaki patrzysz na straty, na milczenia, na nie w życiu. Zmienia relacje z czasem, z lękiem, z ideą kontroli. Ponieważ gdy zaczniesz ufać temu przepływowi, nie jako konformizm, ale jako akt duchowej odwagi, coś w tobie się uspokaja. Potrzeba udowodnienia, przyspieszenia, zdobycia za wszelką cenę zaczyna tracić siłę i w jej miejsce rodzi się cicha ufność. Ufność, że tak, to co jest twoje, nadchodzi i że dopóki się to nie stanie, możesz żyć, możesz rosnąć, możesz stać się tym, kim musisz być, aby otrzymać to, co już jest w drodze.
Ponieważ przeznaczenie nie myli trasy, ono tylko czeka na właściwy moment, aby się zdarzyć. Idea, że wszystko, co ma być twoje, cię znajdzie, nie oznacza bierności. Nie chodzi o złożenie rąk i czekanie, aż życie dostarczy cuda zapakowane na złotych tacach. To, co Jung nam proponuje, jest bardziej subtelne i potężne. Ścieżka samoświadomości. Ponieważ aby coś nas naprawdę znalazło, musimy być we właściwym miejscu. I to miejsce nie jest adresem fizycznym, ale stanem wewnętrznym. Gdy jesteś odłączony od tego, kim naprawdę jesteś, żyjesz gądząc zniekształcone wersje miłości, sukcesu, uznania, przyciągasz związki, które nie mają nic wspólnego z tobą. Nalegasz na projekty, które wysączają twoją duszę. I wszystko to generuje cykl frustracji, który każe ci wierzyć, że życie jest przeciwko tobie. Ale w rzeczywistości to tylko odbicie twojego własnego rozłączenia, ponieważ to, co ma być twoje, może cię znaleźć tylko wtedy, gdy naprawdę jesteś sobą. I dlatego właśnie tyle rzeczy zaczyna się układać, gdy przestajesz się zmuszać, aby zmieścić się w miejscach, które do ciebie nie należą. Gdy przestajesz biegać za kimś, kto cię nigdy nie widział, zadowalać kogoś, kto nigdy cię nie zaakceptuje, podążać ścieżkami, które zostały wyznaczone przez cudze oczekiwania. Od momentu, w którym zaczniesz szanować swoją istotę, nawet nie wiedząc dokładnie, gdzie cię zaprowadzi, życie zaczyna odpowiadać inaczej. Jung mówił o procesie indywiduacji, czyli o tym właśnie zanurzeniu się w swojej własnej prawdzie. To moment, w którym zaczniesz słuchać siebie zamiast świata. I ten ruch wewnętrzny, choćby był nigdy tak cichy, ma głębokie znaczenie dla twoich wyborów, twoich relacji, twojej obecności. Przestajesz być kimś zagubiony, próbującym się zmieścić i stajesz się kimś całym, będącym znalezionym. W tym punkcie synchroniczności stają się częstsze. Ludzie zaczynają pojawiać się znikąd. Okazje pojawiają się, gdy ich najmniej się spodziewasz. Drzwi, które były zamknięte, otwierają się z łatwością. I to nie magia, to wyrównanie. To tak, jakby wszechświat powiedział: teraz jesteś gotów, teraz możesz otrzymać. I najpiękniejsze jest to, że w tym stanie połączenia już nie czujesz tej rozpaczliwej pilności sprzed, ponieważ rozumiesz, że wszystko ma swój czas, że czekanie też jest częścią, że droga nie musi być pośpieszona.
I to wtedy to, co ma być twoje, naprawdę cię znajduje. Nie dlatego, że zmusiłeś, ale dlatego, że stałeś się kimś, kto już żyje w pokoju z tym, co jeszcze nie przyszło. I ten pokój sam w sobie jest znakiem, że spotkanie jest bliskie. Ale co naprawdę ma być twoje? To pytanie, które nosi w sobie więcej głębi niż się wydaje, ponieważ nie wszystko, czego naprawdę pragniesz, do ciebie należy. Czasami to, czego chcesz, pochodzi z ego, z potrzeby udowodnienia czegoś, wypełnienia pustki, naprawienia starych ran. I to wtedy mylisz to, co ma sens, z tym, czego brakuje. Jung mówił, że dusza ma mądrość, której ego nie rozumie. I to właśnie dlatego wiele naszych największych pragnień się nie spełnia. Nie dlatego, że jesteśmy niezdolni, ale dlatego, że jeszcze nie jesteśmy tym, kim musimy być, aby to żyć bez utraty siebie. Życie w tym sensie nic nie odmawia. Ono tylko odkłada do czasu, aż będziemy gotowi. I ta gotowość nie ma nic wspólnego z doskonałością, ale z dojrzałością wewnętrzną, z odwagą powiedzenia nie temu, co boli, nawet jeśli wydaje się kuszące, z uczciwością uznania, że niektóre marzenia były tylko murami pomalowanymi na niebo. I to właśnie w tym procesie przywiązania, że zaczyna się prawdziwe zdobycie. Ponieważ gdy puszczasz to, co do ciebie nie należy, otwierasz miejsce dla tego, co naprawdę jest twoje, aby weszło. Może to być nowy związek, nowa praca, zmiana miasta, a nawet ponowne odkrycie tego, co już masz, ale nigdy nie ceniłeś. I w większości przypadków to, co przychodzi w tym momencie, nie ma przesadnego blasku tego, czego pragnęło ego, ale ma pokój, ma dopasowanie, ma ciszę w środku. To tak, jakbyś przestał pływać pod prąd i po raz pierwszy został niesiony przez właściwą wodę. To nie oznacza braku wysiłku, oznacza obecność, oznacza świadomość, oznacza wiedzę, kiedy przestać zmuszać, kiedy puścić, kiedy ufać. I to zmienia wszystko. Ponieważ gdy żyjesz zmuszając drzwi, które się nie otwierają, mówisz wszechświatowi, że nie ufasz czasowi rzeczy, że nie wierzysz, że coś lepszego na ciebie czeka, że wolisz się trzymać mało, płytko tego, co boli. Ale gdy puszczasz z wiarą i stanowczością, mówisz zasługuję na więcej. I ten prosty akt oddania zmienia częstotliwość, z jaką wibrujesz, pole, które emanuje, odpowiedzi, które życie ci daje.
I tak to, co ma być twoje, zaczyna się do ciebie zbliżać powoli, bez hałasu, bez lęku, ponieważ to, co jest prawdziwe, nie wchodzi robiąc hałas. Wchodzi, ponieważ rozpoznaje w tobie dom. I ten dom istnieje tylko wtedy, gdy przestajesz być tym, kim świat kazał ci być i zaczniesz być tym, do kogo się urodziłeś. Istnieje moment, w którym zdajemy sobie sprawę, że nie musimy już biegać za czymś nie z dumy, nie z frustracji, ale z mądrości. To wtedy, gdy rozumiesz, że wszystko, co od ciebie ucieka, nigdy nie było twoje. I wszystko, co pozostaje, nawet wobec chaosu, wątpliwości i milczeń, nosi coś, co warte jest opieki. Carl Jung widział człowieka jako pole symboliczne, gdzie nic nie jest przypadkiem i wszystko komunikuje. Gdy nalegasz na coś, co wyraźnie od ciebie ucieka, nie tylko marnujesz energię, rozłączasz się ze swoją istotą, ponieważ to, co jest naprawdę twoje, nie wymaga ścigania. Wymaga obecności, zrozumienia, wewnętrznego wyrównania. I to całkowicie zmienia sposób, w jaki widzisz straty, odmowy, rozstania, milczenia. Przestajesz interpretować jako odrzucenie i zaczynasz postrzegać jako przekierowanie. I to w tym przekierowaniu mieszkają odpowiedzi, których tak szukasz. Czasami to, co przysięgałeś, że będzie centrum twojego życia, było w rzeczywistości odchyleniem, skrótem, aby nauczyć się powiedzieć nie, aby poznać się głębiej, aby rozpoznać swoje granice i prawdziwe pragnienia. Trudno to zobaczyć, gdy ból jeszcze pulsuje, ale z czasem, a przede wszystkim ze świadomością, rozumiesz. Choć cię nie odrzuciło, cię wyzwoliło. To, co się nie stało, cię nie sfrustrowało, cię ochroniło. Ponieważ gdy wyrównujesz się ze swoją głębszą istotą, wszystko to, co nie jest z nią kompatybilne, po prostu zaczyna się rozpuszczać. I to nie jest kara, to jest szlifowanie, to jest jasność. To początek nowego porządku, gdzie nie musisz już prosić o miłość, o uwagę, o obecność, ponieważ to, co ma być twoje, już jest w drodze i nie przejdzie obok, rozpozna cię jako część tej samej ścieżki. Ale aby to się stało, musisz przestać się ukrywać za wersjami, które wymyśliłeś, aby być zaakceptowanym. Miłość, która jest dla ciebie, życie, które jest twoje, przeznaczenie, które na ciebie czeka, nie rozpoznają masek. Zbliżają się tylko wtedy, gdy decydujesz się stanowczo żyć bez filtra, bez pancerza, bez strachu przed tym, aby wyglądać na wrażliwego. Ponieważ to w wrażliwości mieszka autentyczność i to w niej wszechświat znajduje drogi, aby cię osiągnąć.
Carl Jung wierzył, że dusza przyciąga to, czego potrzebuje do ewolucji. I wiele razy to, czego dusza potrzebuje, jest dokładnie przeciwieństwem tego, czego chce ego. Więc gdy zaczniesz tracić rzeczy, ludzi, okazje, nie myśl, że jesteś karany. Myśl, że jesteś opróżniany, aby być naprawdę wypełnionym. To, co ma być twoje, cię znajdzie, ale najpierw musisz znaleźć siebie. Gdy Jung mówił o przeznaczeniu, nie mówił o czymś zewnętrznym i niezmiennym, ale o wewnętrznym procesie objawienia. Przeznaczenie dla niego było tym, co wyłania się, gdy przestajesz uciekać przed sobą. Innymi słowy, to, co ma być twoje, nie cię znajdzie, dopóki żyjesz życiem, którego oczekują od ciebie, powtarzając wzorce, które nawet nie są twoje, starając się zadowolić, należeć, zmieścić. To, co jest prawdziwe, nie przychodzi do twojej zmodelowanej wersji. Przychodzi, gdy się emocjonalnie rozbierasz, gdy zaczynasz honorować swoje sprzeczności, słuchać swoich dyskomfortów, przyjmować to, co czujesz. To wtedy wszechświat zaczyna odpowiadać nie dlatego, że on się zmienił, ale dlatego, że zmieniłeś sposób bycia w nim. I wtedy to, co wcześniej wydawało się takie trudne, takie nieosiągalne, takie nieprawdopodobne, zaczyna płynąć, jakby zawsze tam było, tylko czekając na twoją zgodę. Ta zgoda jest kluczem, ponieważ gdy decydujesz, że nie będziesz już żebrać o uwagę, nie będziesz już nalegać tam, gdzie nie ma wzajemności, nie będziesz się już umniejszać, aby zmieścić się w mało, co ci oferują, tworzysz nowe pole wokół siebie. Pole, gdzie wchodzi tylko to, co wibruje na tej samej częstotliwości twojej prawdy. I to ma prawie magiczną moc. Zaczynasz postrzegać, że nie musisz biegać, przekonywać, nic nikomu udowadniać. Połączenia, które mają znaczenie, dzieją się naturalnie. Okazje, które mają sens, cię znajdują bez wysiłku. Ścieżki się otwierają nie dlatego, że błagałeś, ale dlatego, że się wyrównałeś. Jung to nazywał synchronicznością, tym rodzajem zdarzenia, które nie może być wyjaśnione logiką, ale ma głębokie znaczenie. Gdy żyjesz ze swojej istoty, świat ci zwraca znaki. I te znaki, choćby były nigdy tak subtelne, prowadzą cię, jakby były cichymi kompasami, wskazując właściwy kierunek. Dlatego nie rozpaczaj, jeśli coś, czego bardzo chciałeś, się nie stało. Nie myśl, że straciłeś czas z kimś, kto nie został, ani że na darmo dałeś komuś, kto nie potrafił otrzymać. Wszystko to było częścią drogi. Wszystko to cię ukształtowało na teraz. Każda nieobecność nauczyła cię obecności. Każde odrzucenie nauczyło cię wartości. Każde milczenie nauczyło cię słuchać siebie.
I to właśnie ta nauka przygotowuje grunt dla tego, co naprawdę jest twoje, ponieważ gdy przestajesz nalegać na zamknięte drzwi, inne otwierają się same. I to są drzwi, które powinieneś przejść, nie ze strachem, ale z odwagą, nie z wątpliwością, ale z ufnością, ponieważ to, co ma być twoje, i tutaj tkwi piękno tego, nigdy nie wymaga rozpaczliwego wysiłku. Wymaga tylko prawdy. I gdy wybierasz swoją prawdę, wszystko to, co do ciebie należy, zaczyna cię rozpoznawać z powrotem. Wielkie wyzwanie jednak polega na ufaniu temu procesowi, gdy wszystko wydaje się stagnacyjne. Trudno wierzyć, że coś większego się rysuje, gdy jesteśmy otoczeni pustką, czekaniem, uczuciem, że nic się nie dzieje. Ale cisza też jest etapem objawienia. To w ciszy uczysz się słuchać siebie, ponownie łączyć się z tym, czego naprawdę chcesz i postrzegać to, czego już nie chcesz. Wszechświat nie pracuje na naszym czasie mentalnym, pracuje na czasie dojrzewania duszy. I wiele razy ten czas wymaga, abyś się oddalił od rozpraszaczy, abyś się oczyścił z powierzchownych więzi i abyś znalazł sens w przestrzeni między jedną fazą a drugą. Jung mówił, że każdy proces transformacji zaczyna się od zejścia, podróży do nieświadomości, gdzie stawiamy czoła cieniom, leczymy rany i ratujemy części nas, które zostały zapomniane. Ta przeprawa może wydawać się samotnością, ale w rzeczywistości jest przygotowaniem. Podczas tego cichego przygotowania życie nas zwykle testuje. Ludzie, którzy już nie pasują do naszej nowej częstotliwości, mogą się pojawić ponownie. Stare sytuacje próbują nas ściągnąć z powrotem. Umysł ze swoimi starymi mechanizmami obrony próbuje nas przekonać, że źle robimy, zmieniając się. I to wtedy mieszka zwrot. Musisz utrzymać swoją prawdę, nawet gdy jeszcze nie dała widocznych rezultatów. Musisz pozostać wierny sobie, nawet gdy pokusa powrotu do znanego wydaje się bardziej komfortowa. To akt wiary, nie w sensie religijnym, ale w głębszym sensie duchowym. Wiara w twoją własną podróż. Wiara, że to, co ma przyjść, jest większe niż to, co zostało. Gdy utrzymujesz tę wewnętrzną integralność, coś zmienia się wokół ciebie. Różni ludzie zaczynają się pojawiać, bardziej spójne okazje zaczynają się pojawiać i czujesz, nawet bez dowodów, że jesteś bliżej tego, czego zawsze szukałeś. I może najpiękniejszą rzeczą ze wszystkiego tego jest zdanie sobie sprawy, że w gruncie rzeczy to, co ma być twoje, przychodzi nie tylko, aby cię uzupełnić, ale aby cię objawić. Nie chodzi o wypełnienie pustki, ale o dzielenie się całością.
Połączenia, które naprawdę transformują, to nie te, które cię ratują, ale te, które cię odbijają. Pokazują, jak wiele wzrosłeś, jak wiele się wyleczyłeś, jak bardzo jesteś gotów żyć z głębią. Miłość, która przychodzi na tym etapie życia, nie dotyczy już oczekiwania, dotyczy obecności. Nie dotyczy już potrzeby, dotyczy wyboru. I wszystko to jest możliwe tylko dlatego, że przeszedłeś przez poprzedni proces. Zatem tak, to, co ma być twoje, cię znajdzie, ale nie dlatego, że za tym biegałeś, ale dlatego, że pozostałeś stanowczy tam, gdzie to było najważniejsze, wewnątrz siebie. Przeznaczenie w tym przypadku nie jest linią napisaną na zewnątrz, jest naturalną konsekwencją tego, kim się stałeś. I gdy wreszcie to, co jest twoje, cię znajduje, nie ma wątpliwości, nie ma zamieszania, nie ma potrzeby udowadniania czy błagania. Jest wewnętrzna cisza, która potwierdza. Jest pokój, który się instaluje nawet pośród niepewności świata zewnętrznego. Jung wierzył, że nieświadomość nas prowadzi do spotkań, które ujawniają naszą prawdziwą naturę. I gdy to się dzieje, rozpoznajesz więcej niż drugą osobę. Rozpoznajesz siebie. To nie oznacza, że będzie łatwo lub że nie będzie wyzwań, ale będzie cicha harmonia między tym, co czujesz, a tym, co przeżywasz. To jakby każdy kawałek wreszcie znalazł swoje miejsce. I w tym dopasowaniu nie ma potrzeby masek. Możesz być sobą, bez obrony, bez strategii, bez stałego strachu przed odrzuceniem, ponieważ prawdziwe spotkanie dzieje się między duszami, które widziały się wcześniej, nawet jeśli nie pamiętają tego świadomie. Ten rodzaj doświadczenia redefiniuje to, co rozumiemy przez miłość, sukces, cel i spełnienie. Zaczynamy dostrzegać, że nie chodzi tylko o uzyskanie tego, czego pragniemy, ale o przyciągnięcie tego, co jest kompatybilne z naszym nowym stanem świadomości. Życie w tym sensie przestaje być desperacką gonitwą za odpowiedziami i przekształca się w taniec z nieznanym. Zaczynasz bardziej ufać przepływowi i mniej kontroli. Uczysz się dostrzegać piękno w procesie, a nie tylko w wyniku. I rozumiesz raz na zawsze, że wszystko to, co opierało się przy byciu wcześniej, w rzeczywistości czekało na właściwy moment. Moment, w którym byłbyś gotów do przyjęcia. Obejmuje to osoby, oportunizmy, zmiany życiowe, wewnętrzne uzdrowienia, a nawet realizacje, które wydawały się niemożliwe kilka lat temu. Wszystko to zaczyna się wyrównywać, gdy przestajesz biec za czymś i zaczynasz iść z celem. To jest prawdziwa moc zrozumienia, że to, co ma być twoje, cię znajdzie.
Nie chodzi o złożenie rąk i czekanie, aż wszystko spadnie z nieba. Chodzi o chodzenie ze świadomością, o wyborze z jasnością, o staniu się kimś, kto żyje w harmonii z tym, czego pragnie. Jung mówił, że życie nie jest kwestią znalezienia sensu, ale jego przeżywania. I żyć ze sensem to dokładnie to. Wyrównać swoje postawy z prawdą swojego bytu. Gdy to się dzieje, świat zewnętrzny zaczyna odpowiadać z większą spójnością. To, co wcześniej wydawało się nieprawdopodobne, zaczyna wydawać się nieuniknione, a to, co wcześniej wywoływało w tobie niepokój, teraz daje ci spokój, ponieważ rozumiesz wreszcie, że wszystko to, co ma być twoje, nie jest zagubione, nie jest daleko i nie zwleka. Czeka tylko na dokładny moment, w którym będziesz wystarczająco całą osobą, aby przeżyć to z głębią, obecnością i dojrzałością. Najgłębsza prawda o tej podróży jest taka, że wiele razy to, co ma być twoje, cię nie znajduje, gdy szukasz, ale gdy jesteś. Gdy przestajesz próbować udowodnić swoją wartość światu, gdy puszczasz kontrolę, gdy zaczynasz żyć z autentycznością, to w tym momencie rzeczy zaczynają się wyrównywać niemal magicznie. Nie dlatego, że życie nagle się zmieniło, ale dlatego, że ty się zmieniłeś. I ta wewnętrzna zmiana rozchodzi się na wszystko. Osoby, które wcześniej cię nie widziały, zaczynają zauważać twoją obecność. Drzwi, które były zamknięte, się otwierają. To, co wydawało się niedostępne, się zbliża, ponieważ wszechświat nie odpowiada na to, co mówisz, że chcesz. Odpowiada na to, kim jesteś. I dlatego próba wymuszenia zdarzeń, bieganie za tym, co się nie poddaje, naleganie na zamknięte drzwi jest takie wyczerpujące, ponieważ w głębi duszy wiesz, że to, co jest naprawdę twoje, nie wymaga walki, wymaga obecności, wymaga integralności, wymaga serca gotowego do przyjęcia. Carl Jung mówił, że przeznaczenie to nie tylko coś, co nam się przydarza, ale coś, co również tworzymy, żyjąc w harmonii z naszą nieświadomością. Gdy zaczynasz szanować swoje granice, leczyć swoje rany i słuchać wewnętrznych sygnałów, w rzeczywistości kształtujesz ścieżkę, po której twoje przeznaczenie będzie mogło cię znaleźć. Każdy świadomy wybór, każde nie powiedziane we właściwym momencie, każde tak pochodzące z serca, wszystko to buduje most między tobą a tym, co już idzie w twoim kierunku.
Proces może wydawać się powolny, a czasami nawet bolesny, ponieważ wiąże się z pozostawieniem za sobą tego, kim byłeś, aby stać się tym, kim miałeś być. Ale to właśnie w tej pustce między starym a nowym dzieje się prawdziwy cud. Cud pozwolenia sobie być znalezionym przez wszystko to, co rezonuje z twoją najbardziej autentyczną esencją. I gdy to się dzieje, uczucie nie jest zwycięstwem, ale ponownym spotkaniem. Jakby w głębi duszy wszystko było już napisane, czekając tylko, aż sobie to przypomnisz. Zatem jeśli dzisiaj czujesz się zagubiony, niecierpliwy, myśląc, że życie się opóźnia lub że twoje marzenia odeszły na zawsze, oddychaj, ufaj, skalibruj swoją wewnętrzną kierunek, ponieważ wiesz, to, co ma być twoje, się nie gubi, nie wyczerpuje, nie zapomina o tobie. Czeka tylko, aż będziesz gotów, aż będziesz całą osobą, aż będziesz dostępny, nie tylko z wyciągniętymi rękami, ale z otwartą duszą. I gdy ten moment nadchodzi, nie ma wysiłku, ani niepokoju, ani pośpiechu, tylko głęboka cisza, która potwierdza: przyszło. I gdy przychodzi, wiesz, ponieważ wszystko w tobie mówi tak. I to tak nie pochodzi z głowy, ani ze strachu, ani z niedostatku. Pochodzi z duszy, a dusza nigdy się nie myli.